Być może w swojej przygodzie z frontendem miałeś chwilę frustracji związanej z tworzeniem graficznej części Twoich aplikacji. Takie działania zwykle pochłaniają bardzo dużo czasu, a często efekt nie jest taki, jak, jaki byśmy oczekiwali. I wiele deweloperów właśnie ma z tym problem. I Google w dwa tysiące czternastym roku postanowił wyjść temu naprzeciwko i stworzył, udostępnił swoją bibliotekę właśnie gotowych komponentów, którą nazwał Material Design. I na stronie właśnie Material kropka i o mamy tą bazę. Możemy sobie wejść w Components. I tutaj jest wiele, jak widzimy, właśnie gotowych rozwiązań, które możemy sobie użyć. Sprawdźmy sobie na przykład tutaj taki komponent, który jest text field. Jest to taki typowy googlowski właśnie input na wprowadzanie jakiegoś tekstu. On ma wiele tutaj swoich jakichś wariantów. I zobaczmy sobie, jak Material U I, Material Design pozwala nam z tego korzystać w, w webie. I tak, musimy sobie zainstalować jakąś paczkę, widzimy, i do naszej struktury H T M L-owej musimy sobie dodać taki oto właśnie tutaj tag. I jeżeli my pracujemy w Reakcie, to od razu widzimy, że to aż się prosi o to, żeby wsadzić to w jakiś komponent i po prostu używać to, tego za pomocą jednego wywołania. I właśnie na tym pod-, y, polega Material U I. Polega na tym, że właśnie wykorzystuje Material Design i opakowuje to wszystko w reaktowe komponenty i dodaje jeszcze coś od siebie, żeby wo-, jeszcze łatwiej nam się z tego korzystało. I teraz na przykład popatrzmy, y, sobie, właśnie tutaj mamy te komponenty, tu jest bardzo dużo komponentów, niektóre sobie omówimy. Weźmy sobie na przykład takie przyciski. Material U I jest zbudowany tak, że, y, jest właśnie wersja pokazowa, gdzie są różne rzeczy, jakie możemy uzyskać z, mm, tym komponentem. Także widzimy, mamy, y, przewiele, y, bardzo dużo, y, różnych przycisków. To jak sobie rozwiniemy, to zobaczymy kod źródłowy i widzimy, że za pomocą Reacta musimy sobie zaimportować właśnie jakiś przycisk i tutaj wywołujemy go, przekazując mu do środka tekst, a w propsach możemy mu przekazać, y, właśnie różne wartości, różne propsy, które, y, powiedzą, y, jak ma ten, y, jak ma wyglądać nasz, mm, przycisk. Na przykład tutaj, y, korzystamy z jakiegoś wariantu niepodstawowego, możemy zmienić kolor, możemy z-, zrobić naprawdę bardzo dużo rzeczy. I właśnie, y, Jak na samym końcu każdej pre- prezentacji wszystkich komponentów mamy odnośnik do A P I użytych tutaj komponentów i w A P I już mamy szczegółowo opisane wszystkie propsy, jakie możemy dodać do naszego komponentu, tak aby uzyskać jakieś pożądane efekty. I jest właśnie bardzo dużo, jak widzimy tutaj jest tych komponentów. One przyjmują wiele propsów, także bardzo dużo ciekawych rzeczy można uzyskać za pomocą tego i w dodatku jest to bardzo powszechne i wszędzie używane. Możemy na przykład do przycisku sobie dodać jakiś wariant, ikonę, nadać mu, że ma zajmować całą szerokość i robimy to tylko za, wyłącznie za pomocą propsów, więc jest to bardzo fajne i przyjemne w użyciu. No dobrze, skoro wiemy już, czym jest Material U I, to teraz spróbujmy go sobie zainstalować i wykorzystać właśnie jakieś komponenty w swojej aplikacji.